Rozdział pierwszy. Magiczne przygotowania. Dorotka siedziała przy oknie swojego pokoju, patrząc na puszysty śnieg, który delikatnie opadał na ziemię. Świat za oknem wyglądał jak w bajce. Drzewa ubrane były w białe czapki, a dachy domów błyszczały pod światłem latarni. Dorotka nie mogła jednak w pełni nacieszyć się tym widokiem. Jej myśli krążyły wokół magicznego świata i przygód, które czekały na nią za zamkniętymi oczami. Już nie mogę się doczekać, westchnęła, poprawiając gruby koc na kolanach. Postanowiła, że wszystko musi być gotowe na kolejną podróż. Starannie ułożyła poduszkę na łóżku i posprzątała pokój, by żadne bałaganiarskie myśli nie zakłóciły jej snu. Na szafce nocnej ustawiła szklaneczkę z ciepłym mlekiem, które miało pomóc jej szybciej zasnąć. Co jeszcze? Zastanowiła się, przeglądając pudełko pełne drobiazgów. A, wezmę tę wstążkę, na pewno się przyda. Z wstążką w dłoni podeszła do swojego łóżka, usiadła na brzegu i spojrzała na magiczną poduszkę. Była miękka, haftowana złotymi nićmi w kształcie gwiazd i księżyców, które migotały, jakby żyły własnym blaskiem. Dobrze, poduszko, powiedziała z uśmiechem. Jestem gotowa na kolejną przygodę. Położyła się, przykryła ciepłym kocem i zamknęła oczy. Przez chwilę słyszała tylko delikatny szum wiatru za oknem, ale potem poczuła znajome ciepło, jakby ktoś delikatnie otulał ją magią. Kiedy otworzyła oczy, znalazła się przed domkiem dla lalek. Mały domek promieniał blaskiem, a w jego oknach migotały ciepłe światła. Drzwi otworzyły się same, a na progu stała Lalunia. Dorotka! Zawołała Lalunia z radością, biegnąc, by ją przytulić. Laluniu, tak się cieszę, że znów cię widzę, odpowiedziała Dorotka, obejmując swoją małą przyjaciółkę. Lalunia wprowadziła dziewczynkę do środka. W domku unosił się zapach cynamonu i wanilii, a w kominku trzaskał mały ogień. Muszę ci opowiedzieć, co się działo, odkąd ostatni raz się widziałyśmy, zaczęła Lalunia, zacierając rączki. Magiczny świat wciąż mnie zaskakuje.
Dorotka usiadła na kanapie, podkulając nogi. Lalunia opowiadała o swoich przygodach, o tym, jak odkryła nowe drzwi prowadzące do tajemniczych światów i jak bardzo brakowało jej Dorotki. Ale tym razem jest coś wyjątkowego, dodała Lalunia, spoglądając na dziewczynkę z ekscytacją. Odkryłam drzwi do krainy kart i myślę, że mogłabyś tam pomóc. Dorotka poczuła, jak serce bije jej szybciej. To brzmi niesamowicie! Laluniu, pokaż mi te drzwi! Lalunia uśmiechnęła się i wskazała na niewielkie złociste drzwi z pięknymi zdobieniami w kształcie serc, pików, treflów i karo. Za tymi drzwiami czeka przygoda, powiedziała z uśmiechem Lalunia. I twoja pomoc będzie nieoceniona. Dorotka podeszła do drzwi i spojrzała na Lalunię. Jestem gotowa, powiedziała, a jej oczy błyszczały z ekscytacji. Rozdział drugi. W sercu krainy kart. Dorotka przeszła przez magiczne drzwi, a za nimi czekała Lalunia z zaniepokojonym wyrazem twarzy. Stała wśród migoczących świateł, jakby otoczona aurą magii. Dorotko, to bardzo ważne, że się zjawiłaś, zaczęła z powagą. Kraina kart od wieków była miejscem harmonii, gdzie cztery królestwa Kier, Pik, Trefl i Karo żyły w zgodzie. Ale ostatnio coś się zmieniło. Król Kier i król Pik zaczęli się kłócić. Ich spory przerodziły się w groźby wojny, która może zniszczyć tę krainę. Dziewczynka spojrzała na nią z zaskoczeniem. Co mogę zrobić? Jak mogę pomóc? Lalunia uśmiechnęła się lekko, jakby wierzyła w niezwykłą moc swojej przyjaciółki. Musisz dotrzeć do obu królów i przekonać ich, że warto szukać pokoju, a nie wojny. To nie będzie łatwe. Droga jest pełna przeszkód, a władcy są uparci. Ale wierzę, że twoje serce i odwaga są w stanie zdziałać cuda. Dorotka pokiwała głową. Zrobię wszystko, co w mojej mocy. Lalunia zaprowadziła ją do granicy krainy. Przejście przez te drzwi zaprowadzi cię do świata kart. Tam znajdziesz kogoś, kto ci pomoże. Uważaj na siebie, Dorotko, dodała, kładąc dłoń na jej ramieniu. Dziewczynka przeszła przez portal i znalazła się w zachwycającym świecie. Cztery królestwa wyłaniały się w oddali, każde w swoich charakterystycznych barwach i otoczeniu.
Dorotka ruszyła w drogę, ale wkrótce trafiła na pierwszy problem – ogromny labirynt kart. Ściany zbudowane były z gigantycznych, unoszących się w powietrzu kart, które co jakiś czas zmieniały swoje położenie. Korytarze pojawiały się i znikały, a szum przypominał szept wielu głosów. Jak mam przez to przejść? Zastanawiała się głośno. Nagle z krzaków wyskoczył mały błazen z dzwoneczkami na czapce. Kto tu błądzi? Zapytał, śmiejąc się cicho. Cześć, jestem Joker! Dorotka przedstawiła się i opowiedziała o swojej misji. Joker natychmiast spoważniał. Labirynt nie jest łatwy, ale znam kilka sztuczek. Chodź za mną, powiedział, robiąc gest swoją dłonią. Razem weszli w labirynt, gdzie ściany z kart unosiły się i opadały w powietrzu, jakby żyły własnym życiem. Każdy krok wydawał się być nowym wyzwaniem, bo korytarze zmieniały się co kilka chwil, tworząc pułapki i ślepe zaułki. Ten labirynt żyje, szepnęła Dorotka, rozglądając się z trwogą. O tak, i do tego uwielbia zaskakiwać, powiedział Joker, przeskakując wąski przesmyk, który pojawił się nagle przed nimi. Ale spokojnie, mała, znam jego sztuczki. Szli ostrożnie, a Joker co jakiś czas dotykał ścian swoją laską, jakby próbował odgadnąć ich intencje. Uważaj, Dorotko, zawołał nagle, gdy jedna ze ścian zaczęła przesuwać się w ich stronę, jakby chciała ich uwięzić. Szybko za mną! Dorotka rzuciła się biegiem za Jokerem, a ściana zatrzasnęła się z hukiem tuż za nimi. Dziewczynka złapała się za kolana, próbując złapać oddech. Ledwo zdążyliśmy, powiedziała z drżącym głosem. To dopiero rozgrzewka, zaśmiał się Joker, choć w jego oczach błyszczała ostrożność. Szli dalej, gdy nagle korytarz przed nimi zaczął się wydłużać, a podłoga zdawała się falować. Dorotka zrobiła kilka kroków naprzód, gdy poczuła, że ziemia pod jej stopami znika. A! Krzyknęła, wpadając w niewidoczną dziurę. Joker rzucił się do przodu, łapiąc ją za rękę. Trzymaj się! Zawołał, wbijając swoją laskę w ziemię, by się nie poślizgnąć. Dorotka wisiała nad ciemną otchłanią, a jej serce waliło jak młot. Nie puszczaj, powiedziała z trudem, czując, jak jej palce zaczynają się ślizgać.
Nie martw się, mała, mam cię! Joker uśmiechnął się, mimo że jego czoło było zroszone potem. Złap moją laskę! Dorotka chwyciła lśniącą laskę, a Joker pociągnął ją z całych sił. Po chwili leżała już bezpiecznie na twardej ziemi, dysząc ciężko. Uff, było naprawdę blisko, powiedziała, wpatrując się w dziurę, która zniknęła równie nagle, jak się pojawiła. Labirynt zawsze testuje odwagę, stwierdził Joker, pomagając jej wstać. Ale z takim duchem walki jak twój, na pewno damy radę. Szli dalej, aż w końcu dotarli do wyjścia. Po drodze musieli jeszcze uciekać przed zamykającymi się ścianami, przeskakiwać przeszkody i omijać korytarze, które prowadziły donikąd. Współpraca Dorotki i Jokera sprawiła, że stali się zgranym zespołem, a ich wzajemne zaufanie rosło z każdą chwilą. Gdy w końcu wyszli z labiryntu, Dorotka odetchnęła z ulgą. To było jak najbardziej skomplikowana gra w karty, jaką można sobie wyobrazić. Ale wygraliśmy, prawda? Joker puścił jej oczko. A teraz ruszamy dalej. Bez ciebie bym się zgubiła, przyznała Dorotka z wdzięcznością. Po labiryncie trafili nad rwącą rzekę. Przez nią prowadził wąski, chwiejny most, który wyglądał, jakby mógł się zaraz zawalić. To jest most prób, wyjaśnił Joker. Każdy, kto przez niego przechodzi, musi dowieść swojej odwagi i wiary w siebie. Ale uwaga, most czuje strach. Dorotka spojrzała na most, a potem na Jokera. Więc musimy iść pewnym krokiem, prawda? Dokładnie tak, ale jeśli zaczniemy się wahać, most może się rozpaść. Dorotka pierwszy raz poczuła ukłucie niepewności, ale szybko przypomniała sobie słowa Laluni. Twoje serce i odwaga są w stanie zdziałać cuda. Idę pierwsza, powiedziała, stawiając stopę na moście. Most zaskrzypiał pod jej ciężarem, ale dziewczynka szła dalej, skupiona na każdym kroku. Joker podążał za nią, czasem rzucając żartobliwe komentarze, by rozluźnić atmosferę. Kiedy byli już w połowie drogi, most zaczął drżeć i kołysać się.
Nie zatrzymuj się, Dorotko, zawołał Joker. Most sprawdza twoją determinację. Dorotka z każdym krokiem czuła, że nabiera pewności. Kiedy dotarła na drugi brzeg, odwróciła się i pomachała do Jokera. Udało się! Powinnaś była zobaczyć swoją twarz, zaśmiał się błazen, gdy stanął obok niej. Byłaś skupiona jak prawdziwa wojowniczka. Wkrótce dotarli na granicę królestw Kier i Pik, których krajobraz wprawił ich w osłupienie. Rozdział 3. Złoty Róg. Dorotka i Joker stali, przytłoczeni widokiem dwóch ogromnych armii szykujących się do bitwy. Chorągwie Kier i Pik łopotały na wietrze. Wojownicy w lśniących zbrojach trzymali miecze i tarcze ozdobione herbami swoich władców. Powietrze drgało od napięcia, a wojenne bębny dudniły coraz głośniej. Dorotka spojrzała na Jokera zaniepokojona. To naprawdę się dzieje. Muszę coś zrobić, zanim będzie za późno. Masz rację, ale ostrożnie, przestrzegł Joker, ściskając swoją laskę. Królowie nie dadzą się łatwo przekonać. Zanim jednak Dorotka zdążyła coś powiedzieć, głosy króla Kier i króla Pik przebiły huk bębnów. Nie pozwolę ci dłużej łamać zasad naszego sojuszu, wykrzyknął król Pik, wskazując gniewnie na króla Kier. To ty pierwszy zdradziłeś nasze porozumienie, odparł król Kier, unosząc swój rubinowy miecz. Nie ma już miejsca na rozmowy. Król Pik wzniósł rękę w górę, dając sygnał swoim wojskom. Do boju, moi dzielni rycerze! Król Kier odpowiedział podobnym gestem. Pokażcie im naszą potęgę! Obie armie ruszyły na siebie z rykiem i hukiem. Wojownicy wbiegali na pole bitwy, miecze zderzały się z tarczami, a powietrze wypełniły odgłosy walki. Dorotka i Joker zamarli na chwilę, patrząc na chaos. Wojownicy Pik, odziani w czarne zbroje, szarżowali z wprawą, a rycerze Kier w rubinowych płaszczach stawiali zaciekły opór. Tarcze roztrzaskiwały się pod ciosami, a kurz unosił się nad polem walki. Dorotka zauważyła młodego wojownika Kier, który upadł otoczony przez trzech rycerzy Pik. W jej sercu zapłonęło współczucie. Muszę coś zrobić! Krzyknęła.
Poczekaj! Joker chwycił ją za ramię. Sama nic nie zdziałasz. Musimy znaleźć sposób, żeby to zatrzymać. W tym momencie Dorotka dostrzegła błyszczący przedmiot na wzgórzu za linią wojsk Kier. Był to złoty róg osadzony na wzniesieniu, zdobiony drogocennymi kamieniami. Co to takiego? Zapytała, wskazując na przedmiot. Joker zmrużył oczy i nagle jego twarz rozjaśniła się w zrozumieniu. To róg pokoju. Legenda mówi, że tylko ktoś o czystym sercu może go użyć, by zakończyć wszelkie konflikty. Muszę tam dotrzeć, zdecydowała Dorotka, biegnąc w stronę rogu. Przeciskała się przez pole bitwy, unikając spadających mieczy i strzał. Joker, zwinny jak zawsze, podążał za nią, pomagając jej omijać walczących wojowników. Kiedy jeden z rycerzy Kier uniósł miecz, by ją zatrzymać, Joker za pomocą swojej laski zrzucił mu hełm na oczy. Nie zatrzymasz jej! Zawołał, biegnąc za Dorotką. Dotarli w końcu do rogu. Dorotka chwyciła go obiema rękami i przyłożyła do ust, próbując zadąć, ale nic się nie stało. To nie działa, powiedziała zrozpaczona. Joker spojrzał na nią poważnie. Pomyśl o tym, po co tu jesteś. Nie używaj siły, użyj swojego serca. Dorotka zamknęła oczy, skupiając się na pragnieniu pokoju i harmonii. Gdy ponownie zadęła, róg wydał głęboki, czysty dźwięk, który odbił się echem po całej krainie. Na polu bitwy wojownicy zatrzymali się, opuszczając broń. Królowie Kier i Pik spojrzeli na siebie zaskoczeni. Dorotka wykorzystała ten moment ciszy, by wyjść na środek pola bitwy. Czy naprawdę chcecie, by wasi ludzie ginęli z powodu waszej dumy? Zapytała głośno. Kraina kart była kiedyś symbolem harmonii. Czy nie możecie tego przywrócić? Król Pik spojrzał na króla Kier i westchnął. Może rzeczywiście posunąłem się za daleko. Król Kier skinął głową. I ja mogłem być bardziej otwarty na rozmowy. Królowie podali sobie dłonie, a wojownicy zaczęli wiwatować. Joker, widząc sukces Dorotki, rzucił się w taniec radości. Udało się! Wykrzyknął. Król Pik zwrócił się do Dorotki.
Twoja odwaga i mądrość uratowały naszą krainę. Jesteśmy ci wdzięczni. Król Kier dodał: Jesteś prawdziwą bohaterką, Dorotko. Dziewczynka ukłoniła się z wdzięcznością. Wiedziała, że zrobiła wszystko, co w jej mocy, by przywrócić pokój. Pożegnała się z królami i ich armiami, gotowa wrócić do Laluni i opowiedzieć jej o swoich przygodach. Dorotka nauczyła się, że prawdziwa siła nie leży w broni ani w potędze wojsk, lecz w odwadze, współczuciu i umiejętności rozwiązywania konfliktów pokojową drogą. Nawet najmniejsza osoba, jeśli kieruje się sercem, może dokonać wielkich rzeczy i zjednoczyć tych, którzy wydają się nieprzejednani. Pamiętajmy, że harmonia i zgoda są zawsze możliwe, jeśli tylko znajdziemy odwagę, by porozmawiać i zrozumieć drugą stronę.